Hejka! W dzisiejszym odcinku będzie druga część serii Back to School, tyle że tym razem będzie to organizacja mojego biurka. Jeżeli filmik Wam się spodoba, możecie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole i tak samo łapkę w górę. Możecie także pisać w komentarzach swoje pomysły, ja z chęcią wszystkie poczytam i jakieś wykorzystam. Bez dłuższego przedłużania, zaczynamy! Tak wygląda moje biurko. Jest ono z Ikei i posiada jedną większą szufladę, jedną mniejszą i jedną szafeczkę. Na górze biurka zarazem znajduje się mój laptop, na którym najczęściej montuję filmy, album ze zdjęciami, w którym występują moje zwierzaki, takie jak na przykład Gacuś, czyli mój piesek, i świnka morska Tuptuś. Mam tutaj także temperówkę w kształcie pandy, kalendarz z datą dzisiejszą, Instaxa Mini jedenaście, dostałam go na święta, i Monstera. Jest ona sztuczna, ponieważ bałabym się, że gdybym miała prawdziwą, nie utrzymałabym jej w zbyt dobrym stanie przez jakiś czas. I ona jest z Ikei, ale nie pamiętam, ile kosztowała. Więc zacznijmy od tej większej szuflady. Wszystko wygląda tak. Zacznijmy od tej komory. Tutaj mam taśmy, ołówki, kalkulatory, linijki i ekierki. Tutaj za tym mam różne zakreślacze i cienkopisy i karteczki samoprzylepne. Tutaj mam mniejsze zakreślacze, na przykład w kształcie loda. Tutaj mam różne gumki w różnych kształtach, kolorach czy też formach. Tutaj mam za to dwa korektory. Nie pamiętam, jak te dwie rzeczy się nazywają, ale po prostu one są do wyciągania tych zszywek. Tutaj mam trzy temperówki, karteczki, na których na przykład coś można napisać i wsadzić do zeszytu. Mam trzy kleje i jeden rysik do telefonu. Wygląda on tak. Trochę ciężko jedną ręką, ale daję sobie mniej, mniej więcej radę. Tak on wygląda.
O, muszę go teraz zakręcić. O, udało mi się. Więc tak, a tutaj za to mam mazaki i markery. Jest ich dosyć sporo, z tego co widać. To mam na przykład markery do tablicy, czy nawet, um, gdzie on tutaj był? O, na przykład y, te y, markery permanentne i zwykłe mazaki. Tutaj za to mam kilkanaście kredek, nie jest ich jakoś za dużo, ale jest ich wystarczająco. Nie potrzebuję więcej. E, mam dwa zszywacze i dwa zapasowe pojemniczki właśnie na te zszywki. I tutaj mam długopisy. Jak widać, większość zajmują długopisy z Bika, czarne i niebieskie. Jeżeli tam się zajrzymy bardziej, to widzimy, że mam tutaj taką kuleczkę. Ona jest zrobiona z takich po prostu gumek. One jakoś mi się zbytnio nie przydają, ale bardzo fajnie wyglądają. Przejdźmy teraz do mniejszej szuflady. Tutaj mam, to są bardziej takie starsze rzeczy, bo tutaj mam właśnie jakieś mazaki, długopisy, kredki, czy właśnie jakieś flamastry. Tutaj mam też starsze jakieś długopisy, ale większość jeszcze piszę, dlatego je trzymam. Na przykład, nie wiem, tu mam jakieś serduszko, inne takie. No i obok, jak jeszcze widać, są farby akwarelowe z Astry i one bardzo mi się przydadzą właśnie do szkoły. Ok, tutaj już na koniec z tymi szufladami i przejdziemy teraz do szafeczki. Ok, otwieramy i najpierw zajmiemy się dołem. Tutaj będę trzymała podręczniki, ale to dopiero jak przyjdę do szkoły, bo ja wtedy dostanę. W środkowej będę trzymała pewnie ćwiczenia, a w tej górnej na razie będę, wtedy będę trzymać zeszyty, ale na razie trzymam w nich tak jakby notesy i takie rzeczy. Um, na przykład tutaj mam, kurczę, nie mogę wyciągnąć, ale o, tutaj, o, jest. Na przykład mam taki zeszyt to do list. I tu mogę wpisać sobie ważne sprawy, notatki, plan działania, do przemyślenia, nie zapomnij i do zrobienia. I bardzo mi się to przydaje. Ok, wsadzamy z powrotem. I tutaj za to mam teraz taki jakby plan na przyszłość. I na przykład tu mamy różne miesiące. O, tu już coś pisałam.
Mogę tutaj właśnie jakieś dni w tygodniu sobie popisać, czy na przykład ktoś ma urodziny, czy imieniny, czy inne takie. Ale tutaj muszę teraz coś poprawić, bo nie chce się zamknąć. Ojeju. O, już. Weszło. No i od razu mogę Wam pokazać jeszcze mój pukapad. I w nim, jak widać, najczęściej robiłam właśnie notatki z biologii, czy... Nie wiem, co tutaj piszę, zapomniałam. A, i z W F u też notatki, bo często pan zadawał jakieś prace, żebyśmy coś zrobili. I ja sobie po prostu zapisywałam i po lekcjach to wszystko robiłam. Więc tak. Tak wszystko wygląda. Jeszcze Wam pokażę jeszcze raz od góry. Tutaj mam to wszystko z dużej szuflady i tutaj z małej. A całe biurko normalnie wygląda o tak. Okej, to już wszystko, co w tym odcinku. I nie zapomnijcie, jeżeli Wam się podobało, możecie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole i tak samo łapkę w górę. Także piszcie pomysły na kolejne filmy, a ja z chęcią jakieś wykorzystam. Pa, pa!